Fail. Hej, cześć, witajcie ziomeczki, witam was bardzo serdecznie już w osiemnastym odcinku z serii Minecrafting sezon czwarty. Tak, w dzisiejszym odcinku jesteśmy gdzie indziej, jakbyście się pytali, gdzie jestem, to jestem właśnie na pustyni zbierać piasek. Bo potrzebuję bardzo dużo piasku, więc no. A jakbyście się pytali, czemu nie jestem właśnie w mojej wiosce, to powiem wam, że remont wioski jest bardzo duży. Powiem wam, że jest największym remontem, jaki kiedykolwiek w życiu zrobiłem. Robię. I mam bardzo duże plany wobec całej wyspy, na której się znajduje ta wioska. A to powiem wam później, co mam w planach tam zrobić, bo na razie nie chcę wam zdradzać moich planów na następne odcinki. I jakbyście się pytali, tak, nagrywam na zapas, na zapas, więc chyba zrezygnuję z live'ów, o ile nie wiem, zobaczę, bo na razie internet w Niemiec to jest normalnie katorga, więc zobaczymy. Jeżeli będzie dobry internet, to oczywiście będę robił live. Na razie to nie zapowiada się tak, więc będę robił po prostu odcinki na zapas i wrzucał je co każdy odcinek. Teraz mam chyba trzy odcinki do wrzucenia. Dzisiaj renderuje mi się drugi odcinek, więc no, łopata mi się skończyła. Więc będzie spoczko. Jak widzicie, zmienił mi się wygląd elytry. Mam teraz właśnie taką elytrę. Mi się właśnie bardzo podoba ta elytra. Jeżeli chcecie teksturki do niej, to dam link w opisie, gdzie możecie takie, e, taką elytrę sobie pobrać, bo udostępnić wam nie mogę, bo to nie jest mój projekt elytry, nie moje teksturki, więc ja mogę wam tylko link udostępnić, gdzie możecie właśnie taką elytrę zdobyć. I będę, myślę, że będę sobie zmieniał teksturki tej gry na takie ciekawsze. O, już widzę, się zapełnia. Ja idę w kimono. Gdzie wezmę ten. No i dobra, ja nie będę wam zanudzał kopaniem, po prostu wezmę tam, wam to w timelapse dam, udo-, zrobię, żeby będziecie widzieli, że wykopuję i nie cheatuję. Tak, a wam jeszcze powiem, zabito mi wszystkich, ale to wszystkich wieśniaków, których miałem w, w naszej wiosce, więc jakbyście tam byli, to się nie zdziwcie, że nie ma nikogo. No dobra, ale to my się widzimy za chwilę. Cześć!
O Boże. No dobra, ziomeczki. Zapełniłem sobie cały ekwipunek właśnie tym piaskiem. Cały shulker box. A jeszcze zrobimy tylko, usuniemy to i sobie zapełnimy jeszcze tego jednego staczka, żeby było. I wracamy. I powiem wam, bo pewnie się też pytacie, he, po co mu tyle piasku? Przecież nie robi żadnej półkuli jak Pidzim albo coś. No racja, nie robię półkuli, ale robię coś bardziej większego.
niż se-, e, sezon trzeci Snapcrafta u T G Ma. Naprawdę, to co robię ja na tym świecie, to będzie masakrycznie wielkie. Większe niż jego latające wyspy, większe niż jego półkula. Naprawdę. Za to pewnie będzie, powinien być szacun. No dobra, teraz będziemy wracali. Koordynaty muszę sobie zapisać, więc zrobię screenshota. I idziemy w tą stronę. Mam coś do jedzenia? Mam. Wezmę sobie. No i lecimy do domu. Mam bardzo dużo piasku tutaj, widzę, więc no, będzie spoczko. Będę musiał iść do farmy Endermanów, sobie y, naprawić przedmioty, miecza, kilofa. No i chyba elytrę, tak, elytrę też trzeba naprawić. Więc będzie, będzie ciężko. Już widzę, się noc robi i od razu mówię, farma wieśniaków działa. Musiałem przynieść dwóch e, nowych villagerów z innej wioski, bo tamci nie chcieli robić dzieci. No to se przyniosłem nowych, a tamtych zabiłem. Jak przystało na Wojtka, to ich zabiłem. No. I powiem wam, dobrze działa. Już czterech villagerów mi się zrobił, jeden w drodze. Już jest do zaniesienia, tylko na razie nie mam czasu go zanosić, bo mam wi-, większy projekt do zrobienia. Ale już też jest do zrobienia. Tutaj by było fajnie zrobić wioski, no. Ale ja się przyniosłem na ładną wyspę i tam zostanę pewnie do końca, do kro-, do końca Minecrafting cztery. Bo nie chce mi się na razie robić nowego, a już mamy dwieście pięćdziesiąty dzień w Minecrafting. No i no, dużo się dzieje, dopiero się zaczyna rozgrywka na tym świecie, bo dużo robimy i to jest właśnie to. Gdzie jest mój ten? Bo jeszcze nie widzę swojego mob grindera. Już to też go naprawiłem, tylko naj-, e, najniższa platforma na razie nie działa, bo muszę dodać tego dispensera. Na razie nie chce mi się dispensera robić. No. Kurde, gdzie jest ta wyspa? Dobra, tutaj są takie małe wysepki.
Tam muszę się chyba udać. Eee. Tutaj też było ta pustynia. No spoko. Będę wiedział na następnym razem. Się chyba zgubiłem. O, czekajcie, tutaj jest ten. Sobie pójdziemy od razu. Tak nie mam miejsca, ale... A co tam? Pójść! Auć, nie zaszkodzi. Dobra, ładunek rozwalony. No, złote jabłko biorę, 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 biorę. E, żelazko nie chcę. Siodła nie. E, złoto by się przydało, ale to zostawię, wezmę złoto. No i tutaj nic. Aha, serio, tylko po... No dobra, teraz skierujemy się do domciu. Gdzie jest domciu? Tam gdzieś jest domciu. Tam dokładnie gdzieś w tamtą stronę. Ale dokładnie nie mam pojęcia, gdzie jest domciu. Chyba się zgubiłem. Nie się zgubiłem. Dobry, dobry, czekajcie. Tam... Tam gdzieś... Nie mam pojęcia. Nie, to musi być gdzieś tam. Czekajcie. Mam gdzieś koordynaty napisane? Tutaj. Auć. Minus dwieście... Nie, to jest... To nie są te koordynaty. Udamy się w stronę minus.
Czekajcie. No, nie mam pojęcia, gdzie się znajduje moja wyspa. Próbuję szukać jej, latam se w kółko i w kółko i nie mogę jej znaleźć. To jest okropne. To jest smutne. Udajmy się na koordynaty minus tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć, takie tam, bo stamtąd wiem już, gdzie jest moja wyspa. Czyli musiałbym się w tamtą stro-, tamtym kierunku gdzieś udawać. W tamtym. He? W tym. Nie. Czekajcie. W tym. No, w tym kierunku się udajemy. O, patrzcie, co znalazłem. Ruiny. No i w kij dużo zombiaków. Utopiec. Wow! Żałuję, że nie mam Smite pięć. Miecza wzięte. Ojeju, zablokowałem się. Dobra, szybko. Tutaj będzie skrzynka. Gin, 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 gin. Dobra. Tutaj jest gdzieś skrzynka. Tutaj. Dobrze widziałem. Emerald to sobie weźmiemy definitywnie. I tutaj powinna gdzieś jeszcze być skrzynka. Tutaj. Złoty chomik. A nie biorę. Dobrze lecę? Dobrze lecę. Jestem na razie na pustyni jakiejś. O Jezu, dobra, widzimy się, ziomeczki, jak tam dolecę, bo to będzie dużo, długo, długo trwało, więc do zobaczenia za chwilę. Trzymajcie się, no i cześć! Dobra, jesteśmy właśnie w tym miejscu. Teraz mam nadzieję, że już wiem, gdzie dolecieć. Muszę chyba w tamtą stronę lecieć. Czekajcie, tutaj jest rafa kolorowa, kolorowa, to idziemy w tą stronę. Mam trzydzieści fajerwerek, niech mi się to uda. Sorry za skrzypini, pini. Mam nadzieję, że się uda, bo... No może ogólnie na zerową kratkę się udać.
Dobra, już wiem, gdzie jestem. Aha, już, już widzę za chwilę. Tutaj jest teraz gdzieś ta wioska. Za chwilkę. Mhm. Dobra. Ja nie mam pojęcia, gdzie jestem. Ty bez jaja, ja mam pojęcia, gdzie jestem. Definitywnie ja nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Ja, ja po prostu lecę przed siebie. Jak nie znajdę, to... To nie wiem, co ja zrobię. Ja muszę sobie koordynaty zapisać. Ale te tereny mi się... Sko skądś kojarzę te tereny. Kojarzyć kojarzę je, tylko... Skąd? Kurde. Mi się zaraz fajerki skończą. Czekajcie, ja se wyląduję. Dobra, robię cięcie i jak znajdę koordynaty do domku, to się zobaczymy, więc... Trzymajcie kciuki, żeby znalazł je. Znowu mikrofon. No chyba znalazłem koordynaty. Tak, znalazłem koordynaty. Dobra, super. Jak widać jesteśmy. Ja jeszcze wam nie chcę pokazywać, co tam się stało. Więc wylądujemy na tej wyspie, która się teraz zmieni. Jeszcze muszę to zniszczyć. Jak widzicie, tutaj jest ta wyspa. Jak widzicie, są wodospady. Zrobiłem wodospady. Dwa. Mam grinder naprawiony. Czekajcie, polecę na górę. Tam jeszcze dziury zapełnić. No i patrzcie, jest wodospad. Tutaj dwa jeziorka. Malutkie. Te jeziorko robiliśmy w poprzednim odcinku. Ja je dokończyłem i zrobiłem. Jak widzicie, w wiosce nikogo nie ma. Definitywnie portal jest gdzie indziej, jak widać. Portal jest gdzie indziej, jak widać. No i Ups. No i tutaj, patrzcie, jest ta wioska. Tam są nowe ziomale. Tam, jak widzicie, idzie tunel do farmy ziomalów. I teraz trochę was zaskoczę, bo będzie bolało. Czekajcie, udam się na górę. A, dobra, gdzieś tutaj się udam. No dobra, to pokażę wam stąd. Patrzcie. Tutaj wykopałem teren i zrobiłem takie małe jezioreczko. Jeziorko małe, bo małe, ale jest. No i w te jeziorko będziemy robili troszeczkę głębsze. Takie, wiecie, bardziej do jednego poziomu i będę je wypełniał piaskiem i później koralami. O Jezus, patrzcie, elytrę. I później koralami będziemy je zapełniać, ale jeziorko już fajnie, fajnie wygląda, to muszę przyznać. Się jestem zadowolony i na środku tego właśnie oto jezioreczka zrobimy statek. Statek, który są już istnieją w Minecrafcie. Wezmę sobie na świecie Creative, poszukam takiego pełnego statka, statku i wezmę go ocudzę z wody i sobie zrobię z tego projekt, gdzie będę mógł właśnie tutaj odwzorować ten statek i pod ziemią jeszcze będą korale. Tak. Mam jeszcze też znalezione, znalezione, wyciągnięte korale właśnie stamtąd. Czekajcie, tutaj gdzieś e, były te korale, tutaj chyba, nie, to jest lawa. E, no gdzieś w jakiejś skrzynce są korale schowane, tylko na razie nie mam pojęcia w jakiej skrzynce. Bardzo cenna skrzynka. No i no, będzie się bardzo dużo działo. O, tu nie, no, a, znowu tę samą skrzynkę otworzyłem. No i będzie się strasznie dużo działo w następnych właśnie odcinkach. No, ale ja właśnie nie mam pojęcia, gdzie są właśnie te korale. Miałem tutaj w jednym shulker boxie, a tutaj jest. I tu mamy właśnie pełno korali. Czerwony, bo koral, no. I z tych korali jeszcze będzie więcej ich. Będę właśnie robił udogodnienie, żeby ładniej wyglądało. Tak, a my na razie lecimy do endu, sobie naprawić przedmioty. Mieczyk się już naprawił. Dlatego portal mam tutaj. Tam jest jeden villager, który żyje, ale go zabiję, bo chcę zaczynać od początku.
Siema, papa. Dobra, te już nie żyją i tutaj już teraz nikogo, ani jednego villagera nie ma. To jest super. No i będziemy robili nowe. Tak. No dobra, to teraz lecimy... O nie. Lecimy na koordynaty właśnie, oj. Tutaj trzeba się udać. Uj. Dobra, się udajemy. I tutaj idziemy w dół. No i bardzo szybki sposób do dojścia do endu. Bardzo się cieszę, że tak blisko mam portale. Dobra. Głodny jestem. No jak zwykle nie można otw- otworzyć ekwipunku. No spoko, czekajcie, mam coś. Ja z taką ilością piachu idę tutaj. Czyż oszalał? Dobra, to co za... Yy, ja wezmę, ściszę na razie dźwięki do końca, zanim wyjdę stąd, dobra? Bo głośno jest trochę. Dobra, jak się tutaj robią, wy też na razie nic nie słyszycie, może jakąś muzyczkę w tle dam. Dobra, tutaj jeszcze się naprawi, naprawiony, naprawiony, jeszcze mam coś, tutaj jeszcze to muszę na mending zrobić. No dobra, na razie mam wszystko, wezmę jeszcze trochę po sobie expa nałożę na, na pasek. No dobra, na razie powinno wystarczyć tego expa. Jeśli tutaj tylko zrobi. No dobra, więc sobie to wyłożę. Yy, teraz włączam dźwięki, będzie trochę głośno. Na pięćdziesiąt, dobra, damy. I no i lecimy. Tu będzie trzeba wszystko wziąć ze sobą później. Mam jednego shulker boxa. No dobra, to idziemy do domu i będziemy teraz robili. Auć. O nie!
Nie wiem, czemu jeszcze tutaj respię. Dobra, jesteśmy w naszej bazie. Domku tymczasowym, bo nasz domek będzie tam. A tutaj będzie po prostu wielkaśna wioska, bo wam nie powiedziałem. To jest jedna taka wielka wyspa, nie? Tutaj nie widać całości, ale tutaj jeszcze jest trochę wyspa. O, to w ogóle sobie zresetuję. Bo nie zresetowałem. Tak. Tutaj, o jak widzicie, to nie jest perfekcyjnie do linijki zrobione, jest troszeczkę większe. Tutaj cała wioska, cała ta wyspa będzie zamieszkana przez wioskę. Będzie taka jedna wielka wioska. Tutaj będę musiał troszeczkę jeszcze domków usunąć i pociągnę tutaj sobie jeziorko. Tak, z dwóch stron i tutaj będzie szło jeziorko dotąd. Tak. No. I właśnie tak pomyślałem, że hem, to nie, by, nie byłoby fajnie, jeżeli całą wyspę bym zagrodził i tutaj później sobie wyrównał tereny, bo no, kto by chciał na takiej górze sobie i tą górkę bym chciał wciąć do jednego poziomu. No. I właśnie wpadłem na ten pomysł, zrobimy to właśnie później na live'ach, jeżeli bym robił live'y i będziemy to robili. A teraz właśnie ja widzę, już odcinek będzie długo trwał, ale tak czy inaczej jeszcze trochę zrobimy, bo hmm, troszeczkę mało żeśmy dzisiaj zrobili. E, mam tutaj gdzieś, tutaj sobie włożę do tej skrzynki. No dobra, cóż, wystarczy. Tutaj mam efficiency pięć, czyli lepszy kilof niż tutaj, bo mam tutaj efficiency coś dwa. I tutaj właśnie muszę teraz do jednego poziomu wszystko sobie zrobić, czyli powiedzmy C, tutaj to co zrobię, czekajcie, a będzie ciężko. Tutaj na przykład takie jedne pojedyncze skałki chcę usunąć, żeby brzydko nie wyglądało. No i takie właśnie małe pierdółki trzeba zrobić. Na przykład to trzeba usunąć, to brzydko wygląda, ten dirt.
No. I więc tutaj trzeba troszkę to polepszyć, na przykład takie pojedyncze dziurki trzeba pozakrywać i ogólnie... Nie! I ogólnie tutaj jakoś zrobić, żeby to tak nie wyglądało, że tutaj jest taka ścianka i koniec, nic nie ma. Dlatego będziemy to robili. Ja będę pewnie poza odcinkami też robił trochę. I troszeczkę minie, więc... O no. No, to będzie na pewno miesiąca, jak nie tygodnie trwało, więc no. Z mojej strony to tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to nie zapomnijcie skomentować odcinka. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć!